Siema, z tej strony Pieseleq. Witam was w LEGO Marvel Super Heroes. Dzisiaj taki odcinek na szybko, bo nie mam odcinków do nagrania, ale to raczej będzie seria, tylko taka jakby... E, tylko, tylko tryb fabularny, że nie robienia na sto procent. Także pozwólcie, że tylko ze sprawdzę ustawienia na szybko. Czy są dobrze? Wszystko jest jakby tam, bo czasami mi się przyciski bugują. Dobra, wszystko zrobione, więc e, sobie zastąpimy na tutaj, bo tam nic nie zrobiłem dosłownie. E, dobra, zapisywanie gry. Taka seria tylko fabularna. Jeśli chcecie, to też... Dobra, nie odzywam się, zaraz dokończę.
Sorry, surfer dude, but you're headed for a wipeout.
Iron Man. I'm reading an incoming ship. Watch out! It's about to open fire!
Whoa!
Tony, are you all right?
Ow, ow, and more ow.
With these cosmic bricks, the world will be mine to rule. But first, I should probably prevent it from being destroyed.
This would have been much easier had you captured the board intact rather than blasting it to pieces.
The Avengers showed up. They know how to ruin every good evil plan.
Your plan is still fantastic.
A poor choice of words, God of Mischief. I prefer to think of it as spectacular, maybe stupendous. I've hired every villain, bad guy, and dark minion I could find to help assemble Doctor Doom's Doom Ray of Doom.
Sort of a mouthful, but all right. Speaking of that...
Silence! Now we must track down more of these cosmic bricks to build my weapon.
As you command, O most doomful one.
All right! I let these bigwigs go once you bring me some of those cosmic bricks!
Why didn't they make me the supervisor here? That guy's got sand for brains.
Holding Grand Central hostage at rush hour? Now that's criminal. Hulk, you have to remember to look before you leap. I know, bad guys. The SHIELD folks think we need to formulate a careful plan of attack using... Or we just smash our way in. Good plan.
Welcome back to New York, gentlemen.
Look at this mess. Didn't we just clean up this city?
Dobra, a więc jesteśmy, e, tak powiem, że tak dokończę, że czekajcie, co głośno. E, akceptuj, dobra. Powiem, że, że jeśli chcecie jeszcze serię, taką trylogię Marvela, cicho Coulson. Jeśli chcecie też trylogię Marvela tak dokończyć, też fabularnie, nie na sto procent, bo serio to by za, du- za długo mi zajęło, a mi się, jak wiecie, to mi się nie chce. Ale no wiecie, e, że Lego Marvel Avengers chyba było drugie i trzecie było Lego Marvel Super Heroes dwa.
E, więc jeśli chcecie, to zrobię te wszystkie gry mm, fabularnie, te trzy, więc trzy nowe serie potencjalne, jeśli wy byście chcieli. Także komentarze są wasze. A dzisiaj tak mówię, to tak, taka, tak tylko sobie wymyśliłem. Kiedyś już próbowałem nagrać to, ale coś mi się zepsuło z
Witnesses on the ground say Sandman's got hostages in the station.
e, dźwiękiem. Znaczy nie dźwiękiem, tylko ogólnie nie chciało się przesłać wideo, więc coś tam się zepsuło, więc teraz podchodzę drugi raz i mam nadzieję, że tym razem się uda, bo no tym razem to ja nie mam odcinka aktualnie na, żeby dokończyć maraton, więc jakby nagram to.
Just as well I charged my batteries. I think it's gonna be a long day.
Liczę, liczę, że się, liczę, że się wstawi. Jak się nie wstawi, to serio będzie, będzie do dupy. Dobra, tylko tych.
There are a lot of enemies around. Try using more powerful attacks.
W ogóle ta gra to nie wiem, według mnie, znaczy te osoby, które się nie interesują Lego, to pewnie jej nie znają, ale to jest taki, to jest już taki klasyk, serio, jedna z lepszych gier Lego, jakie, jakie grałem, a grałem w dużo.
Nothing else around for you to throw? Try moving up the ground.
Jedna ogólnie z lepszych gier Lego.
Looks like you'll have to get past Abomination to get inside.
Threw that car like it was some kind of toy.
Roman.
Big guy, you better handle this.
Dobra, lepiej zbuduję. Mam nadzieję, że też jakiś praw autorskich nie da. Znaczy zawsze mi daje prawa autorskie, ale przynajmniej się film stawia. Z tymi nawet prawami autorskimi. Nie wiem, co było wtedy tego przyczyną, że mi się nie chciał stawić. Dobra, sklepiemy tego typka i się... S... Albo typka. Abominacjona sklepiemy i zobaczymy, zobaczy, czy się nagrywa. Dobra, chodź tu, gościu. Zapij ci z gęby. Tu się H klikało, dobra. K? Dobra, K.
I think I'll give you a hand. Or two. <laughs>
There's sand everywhere, but this won't be a day at the beach.
Dobra, tu się tym rzucało, to nie? Zaczekajcie, miałem sprawdzić, czy się nagrywa.
Can't beat me.
Wszystko pięknie się nagrywa.
I've already won, hands down.
No się nie zesraj.
K. Kurde. Nie kliknęło mi. Idziemy dalej.
We have an unscheduled arrival in the main terminal.
Zabawne.
Hulk hate delays!
Bardzo dobrze. Czekaj, Hulkiem przecież się zawsze rozwala takich typów. Przecież po-, posiadanie Big Figa w ten podczas misji to jest najlepsze, co może być. Szczególnie jak jest dużo wrogów. A tak to za dużo nie umiem. Tylko umiem rozwalać, wyjmować elementy, a budować też nie umiem. Znaczy, transformacja w sumie. Teraz jej nie zrobię, bo teraz mi się nie przyda. Serio, już tyle razy ten poziom przechodziłem, że na pamięć znam rzeczy, ale nagrać też zawsze można. Czemu nie? Dobra, i teraz Iron Man. Co teraz, co teraz było? Tego nie pamiętam. Ściana, tak?
Looks like the writing's on the wall for you guys.
Ta. C, C.
Walls not good! Walls only keep people apart!
Wiecie, naprawdę się zapytacie, tak zapytacie, czemu...
Profound.
Czemu nie... Czemu nie na sto procent?
Huh.
Mamy serię ze Star Warsów.
At least I know a good spot for beach volleyball next week.
Ona się zatrzymała na jednym odcinku ze sto procent tylko. Jeden odcinek z trzydziestu sześciu misji, które trzeba zrobić na sto procent. Tam jest jeszcze, jeszcze więcej rzeczy do roboty. A ja na razie zes-, przez-, zastopowałem. Lego Marvel Super Heroes to jest przyjemna gra, ale no jakby no nie chce mi się, serio. Nie, nie ma chyba jak mnie przekonać, żebym zrobił to na sto procent. Tylko fabułę zrobię. Tak też niektórzy robią, więc jakby czemu ja bym nie, nie chciał zrobić sobie na s-, tylko fabułę. Teraz tu będą te dwie wielkie armaty, ręki, coś takie armaty, tak? Tak? Armaty. Przecież ręce, ręce tam były.
Looks like I'm king of the castle, Super Zeros.
Kanon. Kanon, castle.
Good luck getting past this.
Dobra.
Well, there's something you don't see every day.
Czekaj, tu tego nie powinienem chyba niszczyć.
A large building I don't own yet.
A, dobra, tak, powinienem chyba niszczyć. Zdecydowanie powinienem. Kowadło. Co ty tu robisz, ty, ziomek? A, to w to, bo ja tam nie podejdę normalnie, no tak. Jezu.
Wow. So much for taking the subway down to the Bugle. Guess I'll just have to fight my way through it.
Thanks for swinging by, Spider-Man.
You Avenger guys are really great at making a mess.
Hey, I just replaced that.
I always knew there was a real buzz around your name, Tony, but this is taking things a little too far. We've got to shut off the power.
No i mamy Spidermana, jakby ktoś nie zauważył oczywiście.
Pepper always says I get in my own way.
Teraz tutaj Iron Man. Powiedziałem Iron Man. Trzeba coś zbudować. Tak, nie. Tu Spider-Man przecież. Dobra, sorry, czasami się gubię.
My spider sense again. What is it?
Szybko wyłączamy generator. Tu trochę, tu trzeba też Spidermana. Tu pamiętam. No, hej. No. Dzięki.
My spider sense again. What is it?
Okej, tak. Leci. Tu trzeba zbudować, to nam Hulk. Dobra, dobra. Potem chyba będzie trzeba znowu Spidermana, żeby tą literkę A przeciągnąć. Teraz Hulk.
Spider sense again. What is it?
I teraz Spiderman. I dzień dobry.
Seems like I've got my hands full with you.
This guy doesn't give up. Let's find a way to take this thing down.
No, no, dobra, dobra. Teraz Bruce'a. Nie, czekaj, to nie to. Nie, ta, nie ten przycisk. Ale mam przytrzymać, nie kliknąć. No, dzięki.
Hulk, remember, you can transform back to normal if you calm down.
No spoko, wiem przecież. Nie, nie to. Zapominam cały czas, że ten przycisk trzeba przytrzymać. Ja to przeszedłem na sto procent, wszystkie achievementy zrobiłem na Steamie i... I się zapomniało trochę. Dobra, i teraz co? To jest coś do zbudowania. No, dobra. To jest coś na wodę. Jakbyście nie też nie zauważyli.
Oh no! I'm melting! Melting! No, wait, I mean, I'm solidifying! Solidifying! Oh, what a world! No!
Hulk, masz robotę. Tylko jakby mi gra pozwoliła w końcu kliknąć.
I don't need this. I already have enough problems without getting sand in this costume.
No i myślicie, że to po nim. Jeśli nie graliście w tą grę jeszcze. Jeśli myślicie, że to po nim, to się mylicie.
I'm not pulling any more punches!
This guy's attacks are so fast. Talk about your quicksand, I've definitely got a sinking feeling right now.
E, to było skok. O nie, jeszcze to małe pieskowe. Dobra, nie lubię was. No i to, to jeszcze nie był koniec. Jeszcze.
Ah, you got me that time, but I'll still beat you to the punch! I hate to hammer a point home. You just won't take a hit!
Ej no, słuchaj. Ale możesz dać? Dzięki. Klik. No i tu też. No i Spider-Man teraz.
Spider sense is tingling.
Oczywiście. No i się żegnamy. Łeb jak sklep.
Secure that cosmic brick, Coulson, and make sure it gets to the Fantastic Four's lab for analysis.
Yes, sir. Uh, Hulk, can you help with some of this debris?
You're calling them cosmic bricks?
They came from the Sky Surfer you encountered. I've given Reed Richards the job of finding out why everyone seems to want them. Thanks for your help, Spider-Man. There's always a place in this operation for a hero like you.
Like I have time for that. I've got a trigonometry exam tomorrow. Uh, My aunt needs me to pick up a dozen eggs, and I'm drowning in angst.
So, who's behind all this? What exactly are they up to? And will it cut into my hot tub time?
I don't know. I wish I knew, and yes. Tony, get back to Stark Tower and try to get me some answers.
I stacja Piach Central, poziom ukończony. Iron Man Mark sześć, tam będzie Spider-Man, Hulk, tak. I tam chyba będzie jakiś pracownik Roxxon, coś takiego. Czekajcie. Strażnik Roxxon. On jest do kupienia tylko. I Sandman, on też jest do kupienia. pięćdziesiąt tysięcy monet. I kon-, jeszcze nie, czekajcie. I kontynuujemy tryb fabularny dokładnie teraz. Co mi ten pies tam szczeka? To jest nieważne. E, zero zestawów, jeden klocek. Kontynuuj tryb fabularny.
I must have all the cosmic bricks I can get my hands on.
My work progresses.
Progress faster.
This is what I've been reduced to, relying on such pitiful mortal creatures for my plans. Though he does have a cool throne and a metal face.
Director Fury, Reed Richards is here.
Uh, ah, Mister Fantastic himself. Any breakthroughs on that cosmic brick I sent you?
Actually, I could use some help. Is Tony Stark around?
He's working on something else. I have another Avenger here.
I'm actually the first Avenger, sir.
Do you have much experience with theoretical quantum mechanics and exotic nano-derived power sources?
Uh, I got an A plus in American history.
Director Fury, we have confirmation that more of those bricks hit the open ocean.
Hill, get me a SHIELD research sub to gather those cosmic bricks. I want some answers. Cap, you head to the Baxter Building with Reed Richards and help out the best you can.
I can always sell some war bonds. Um...
Hill, another important thing. Lunch. Order in some shawarma. Stark knows the spot.
Kapitan Ameryka, Pan Fantastyczny, blokowani. No i dobrze. I to by było na tyle w tym odcinku. Trzymajcie się i widzimy się w następnych. Cześć!